Dzisiaj pokażemy Wam porównanie najnowszej i najbardziej zaawansowanej echosondy marki Deeper, czyli Chirp Plus, w porównaniu do dobrze znanego Pro Plusa.
Jak wiecie, zajmujemy się przede wszystkim łowieniem karpi. Łowimy je zarówno w małych komercyjnych zbiornikach, jak i w kilkuset hektarowych zaporówkach. Potrafimy przebyć nawet kilka tysięcy kilometrów, by złowić tą wspaniałą rybę w zupełnie nowym miejscu.
Każdy, kto próbował przechytrzyć tą jakże cwaną rybę, dobrze wie, że wybór odpowiedniego miejsca stanowi bardzo istotną rolę. Dlatego pokażemy Wam na jednym z przykładów, jakie miejsca są ciekawe, na co należy zwrócić uwagę podczas wyboru miejscówki. Porównamy odczyty Chirpa, Pro Plusa, a co najważniejsze, pokażemy Wam za pomocą kamery Aqua Vu, jak to wygląda pod wodą.
Zacznijmy od tego, co zobaczymy zaraz po otwarciu opakowania. Na pierwszy rzut oka, jeśli chodzi o rozmiar, to obie echosondy wyglądają podobnie. Nowy model Chirp Plus jest w charakterystycznym kamuflażowym zielonym kolorze, natomiast Pro Plus jest czarny. Na początek kilka słów teorii.
Deeper Pro Plus przy skanowaniu wykorzystuje dwie wiązki. Szeroką, obejmującą większy obszar oraz wąską, dzięki której możemy dokładnie przyjrzeć się wybranemu fragmentowi dna. Echosonda ta skanuje aż do 80 metrów. Jej przetwornik wysyła 15 skanów na sekundę i oferuje separację obiektów na poziomie 2,5 cm.
Przejdźmy do modelu Chirp Plus, czyli jedynej na świecie zarzucanej echosondy z odbiornikiem GPS, łącznością Wi-Fi wykorzystującą technologię chip. Ale co to właściwie oznacza? Chodzi przede wszystkim o dokładność odczytu i wyższą rozdzielczość. Jest to uzyskiwane dzięki stałemu wysyłaniu strumienia częstotliwości od niskich do wysokich. Separacja celu na poziomie 1 cm. Chirp Plus w porównaniu do Pro Plusa działa już w bardzo płytkiej wodzie, co będziecie za chwilę mogli sami zauważyć. Ponadto jest lżejszy od Pro Plusa i możemy go szybciej naładować. Tyle teorii.
Przejdźmy jednak do tego, co interesuje nas najbardziej, czyli praktyki. Pokażemy Wam na przykładzie jednego z miejsc, jest to odcinek 80-metrowy, odczyt na tradycyjnej echosondzie, która często kupowana jest do łódek zanętowych. Należy zwrócić uwagę, że jest ona dwa razy droższa od Deepera Pro Plus. Porównamy to później z odczytami obu modeli Deepera.
Żeby jeszcze lepiej zrozumieć, co widzimy na ekranie naszych smartfonów, zanurzymy się pod wodę. W tym celu wykorzystamy kamerkę Aqua Vu i pokażemy dokładnie, co znajduje się na dnie w danym miejscu. Musicie pamiętać, że nie jesteśmy specjalistami od echosond. Jesteśmy zwykłymi wędkarzami, karpiarzami, dlatego poszukując karpi nie kierujemy się ikonami ryb czy też łukami. Staramy się znaleźć odpowiednie miejsce, które Te karpie będą często odwiedzały, dlatego interesuje nas struktura dna, głębokość, czy występuje w danym miejscu roślinność oraz oczywiście temperatura. Zobaczmy, jak wygląda to w praktyce.
Widzicie teraz odczyt na echosondzie często wykorzystywanej przez karpiarzy podczas sondowania modelem pływającym. Przypomnijmy, że jest ona dwukrotnie droższa od Deepera Pro Plus. W pierwszej fazie płynięcia naszej łódki zauważamy zejście do około 1,40 m. Dno wydaje się czyste, z małą ilością podwodnej roślinności. Zobaczmy teraz, jakie wskazania pokażą nam deepery.
Ekran podzieliliśmy na 4 strefy. Góra to wskazania Deepera Pro Plus w trybie szczegółowym. Po lewej stronie mamy stożek szeroki, po prawej stożek wąski. Na dole znajduje się odczyt echosondy Chirp Plus. Lewa strona tryb szczegółowy, prawa strona tryb podstawowy z ikonami ryb. Pierwsza różnica, którą możemy zauważyć, jest taka, że odczyt Chirp Plus jest widoczny nawet w bardzo płytkiej wodzie. Niestety Pro Plus pokazuje wtedy komunikat za płytko lub za głęboko. Dopiero po osiągnięciu żądanej głębokości pojawia się na ekranie smartfona odczyt.
Zobaczmy, jak wygląda to na kamerze Aqua Vu. Zanurzmy się zatem pod wodę. Dno jest twarde i pokryte małą ilością roślinności. Widzimy, że wskazania echosond były słuszne. Płyńmy zatem dalej.
Na odczytach echosond zauważamy, że struktura dna się zmienia. Wygląda na to, jakby pojawiały się większe ogniska roślinności przeplatane z pustymi placami. Jest to szczególnie dobrze widoczne na odczytach Chirp Plus w trybie rozszerzonym, choć na Pro Plusie także zauważalne. Jak widzicie, jest to bardzo ciekawe miejsce do położenia zestawu.
Płyniemy zatem dalej. Widzimy, że głębokość szybko się zwiększa, echosonda wyświetla ikony ryb oraz pojawia się pas roślinności. Zobaczmy, co pokażą nam deepery.
Im schodzimy głębiej, tym dno wydaje się bardziej zróżnicowane. Mamy tutaj na myśli coraz większą ilość roślinności podwodnej, która uniemożliwia położenie zestawów. Na ekranach smartfonów poza strukturą dna widzimy także temperaturę wody oraz poziom naładowania. Tak jak podejrzewałam, jest tutaj dość duża ilość roślinności, która znacznie utrudnia nam łowienie. Oczywiście możemy położyć chodriga lub chociażby zigriga, ale osobiście omijałabym takie miejsce.
Przejdźmy teraz do spadu, który widzieliśmy już na echosondzie podpiętej wcześniej do łódki. Czy deepery także wskażą bardzo dużą ilość podwodnych krzaków, patyków, roślin, a może i ryb? Dokładnie. Wszystkie trzy wskazania pokazały nam, że jest to bardzo zarośnięte miejsce. Jedynie na trybie podstawowym Chirp Plus zamiast roślin wskazał ryby. Dlatego nie jesteśmy fanami tego trybu i osobiście zalecamy Wam używanie trybu szczegółowego, który jest bardzo precyzyjny. Tryb podstawowy pokazuje nam tylko, jak zmienia się głębokość, a tak wygląda to wszystko pod wodą. Prawdziwy gąszcz, w którym ryby zapewne mają swoje schronienie, ale łowienie i położenie zestawu w takim miejscu jest bardzo trudne.
W dalszej części głębokość szybko zwiększa się. Niestety roślinność podwodna nadal jest widoczna. W trybie podstawowym znowu pojawiają się ikony ryb, które zapewne także były podwodną roślinnością. Dlatego lepiej je lokalizować na podstawie łuków. Wiem, że dla początkujących wędkarzy nie jest to proste, ale w miarę użytkowania na pewno dojdziecie do wprawy i w prosty sposób rozpoznacie przepływającą rybę.
Reasumując, obie echosondy pomimo dużej fali spisały się jak dla nas bardzo dobrze. Pokazały nam karpiarzom to, czego oczekujemy, czyli zmiany głębokości, strukturę dna, temperaturę wody. Tak jak wspominaliśmy, my nie szukamy ryb, tylko miejsc ich występowania. A zarówno z Deeperem Pro Plus, jak i bardzo dokładnym Chirpem Plus jest to możliwe.